Większość ran po czasie znika. Moje zostaną, będą ze mną na zawsze. Kiedyś je ukrywałem, dziś to one przypominają mi, kim naprawdę jestem i jak daleko zaszedłem. W 2023 roku to, co było we mnie od lat, dostało swoją nazwę. Kompleks PTSD. To nie jest opowieść o tym, jak mnie to złamało. To jest opowieść o tym, jak nauczyłem się z tym walczyć. Nie jestem tutaj, aby dawać gotowe odpowiedzi, ani mówić ci, jak masz żyć. Jestem tu, bo wiem, jak to jest tonąć w swoich myślach, walczyć o odrobinę snu każdej nocy i wiem, jak to jest czuć, że nikt ci nie rozumie. Jeżeli to, co tutaj usłyszysz, choć w najmniejszym stopniu ci pomoże, jeżeli choć 1% tego, co mówię, da ci trochę siły, to znaczy, że wszystko, co przeszedłem, miało sens. To jest mój cel, to jest Zabliznowany. Także zacznijmy od podstaw. PTSD to zespół stresu pourazowego. Jest to stan, w którym twój mózg utknął w momencie zagrożenia. Dla niego trauma trwa nadal. Każde wspomnienie, każdy obraz czy każdy dźwięk może wywołać alarm. Nie odpoczywasz, nie czujesz się bezpieczny nawet we śnie. Z kolei kompleks PTSD to całkowicie inny kaliber. To nie jedno wydarzenie, nie jeden dzień i nie jeden dramat. To kilka osobistych ran, kilka PTSD złączonych w jedno, większe, gorsze. Czasami zaczyna się w dzieciństwie, czasami w dorosłym życiu. Może być skutkiem przemocy, toksycznych relacji, strat, zdrad, wypadków, czegokolwiek, co rozrywa twój świat na kawałki. W pewnym momencie twój mózg mówi dość, włącza tryb przetrwania na stałe i wtedy nie walczysz tylko z jednym wspomnieniem, a z całym zestawem wyzwalaczy. Efekt? Bezsenność, koszmary, które rozrywają cię od środka, flashbacki, które wciągają cię w przeszłość w środku dnia, napięcie, jakbyś czekał na kolejny cios, emocje, które odciąłeś, bo kiedyś były źródłem twojego bólu, czarne myśli, których nikt nie widzi, bo uśmiech stał się twoją maską. To jest właśnie życie z PTSD, ale skoro ja potrafię rano wstać, oddychać i walczyć z tym dalej, to ty też możesz. Z tego się nie wychodzi, to nie jest choroba, która przejdzie po tabletkach, czy złamana ręka, która po jakimś czasie się zrośnie. PTSD, zwykłe czy złożone, zostawia w tobie ślady, ale od ciebie zależy, czy będą cię niszczyć, czy będą cię chronić. Ja wybrałem to drugie, bo widzisz, moje blizny to dowód. Dowód na to, że przetrwałem coś, co miało mnie zabić. Dlatego zabliznowany. Dla prawdy. Bo moje rany są zamknięte, ale nigdy nie znikną. Nie jestem tutaj, żeby być twoim przewodnikiem, nie jestem psychologiem, nie jestem terapeutą. Zabliznowany powstał, bo za każdym uśmiechem, za każdym prostym spojrzeniem kryją się bitwy, o których nikt nie mówi. To nie jest miejsce dla pustych słów. To jest przestrzeń, gdzie można powiedzieć prawdę o bólu, o strachu, o walce, którą toczysz w ciszy każdego dnia. Ja jestem tutaj po to, żeby pokazać, że da się z tym żyć, że można stać na nogach, Nawet wtedy, gdy wszystko w środku krzyczy, żeby się poddać. I pamiętaj, nie musisz być gotowy zawsze. Wystarczy, że jesteś gotowy teraz. Nie jestem influencerem, nie gram bohatera ani ofiary. Jestem kimś, kto codziennie walczy ze swoją przeszłością, by nie dać się jej złamać. Jeżeli też masz swoje blizny, zostań. Tutaj nie musisz niczego udawać. Tutaj jesteś wśród swoich. Jeżeli ich nie masz, to posłuchaj, żeby zrozumieć. Bo widzisz, czasami największe wojny toczą się w ciszy. W ludziach, którzy wyglądają na silnych, a w środku przetrwali piekło. To jest Zabliznowany i tutaj mówimy prawdę, nawet wtedy, gdy świat nie jest gotowy jej usłyszeć. To jest moja historia i jeśli ją usłyszysz, to już nigdy więcej nie spojrzysz na swoje rany tak samo.